Dzień dobry w ten piękny, majowy, sobotni poranek, to już nie, ale przedpołudnie. Jest pięknie. A inni powiedzą, ale jest paskudnie. Ale to jak naprawdę jest, zależy od tego, na co zwracasz uwagę. Chcesz, żeby było paskudnie, żeby szambo wybijało i czujesz to szambo. Szambo wybija, ale w tym powietrzu są też inne, inne zapachy. Czuć chłód, czuć ciepło i to, na co zwracasz uwagę, jest z tobą. Praktyczna przemiana od rana zaczyna się w działaniu. Męska energia to nie tylko gadanie, ale też działanie. Wychodzenie ze strefy komfortu, przekraczanie samego siebie, działanie w zgodzie ze sobą i też w niewygodach, które się pojawiają. I takie działanie proponuję Tobie, mój panie. Kobiety świetnie się zorganizowały, robią sobie damskie, żeńskie kręgi, spotkania i wspaniale pracują nad kobiecością i kobiecą energią. A faceci myślą, że stary świat będzie tak jak był. Będzie trzeba zapierdzielać i tylko zapierdzielać, nie czuć. A serducho woła. Czujesz ten zew? Pisz. Ale wspaniała pogoda na to, żeby ruszyć do lasu, wyczyścić głowę i podziałać w tym kierunku, który akurat woła mnie, ciebie. Mężczyzna gotowy na przemiany. Zapraszam cię na coaching w ruchu. To nie jest takie tam pleplanie, gadanie, tylko to jest konkret. Działanie. Chcesz coś zmienić w swoim życiu? Czujesz, że stanąłeś, utknąłeś w jakimś, kurde, niewygodnym położeniu? Może wystarczy tylko taki lekki kopniaczek. A jak nie, to za jakiś czas życie na pewno zweryfikuje to, co w sobie masz i dostaniesz takiego kopa, który tam sprawi, że polecisz dalej. Twój wybór. Albo delikatne kopnięcie od Cezarego, albo mocniejsze kopnięcie od życia w tym momencie, w którym będzie to najbardziej potrzebne. Dobroci.